Cześć, to Monika, a to jest Minuta z Ziemią. Na całym świecie ludzie coraz częściej wybierają leki zamiast zabiegów klinicznych, aby zakończyć niechciane ciąże. Aborcje farmakologiczne stanowią obecnie ponad połowę wszystkich aborcji w USA. W innych krajach odsetek ten jest jeszcze wyższy. Czym więc są te leki i jak działają? Najpowszechniejszym lekiem stosowanym w celu przerywania ciąży na świecie jest misoprostol. Misoprostol został pierwotnie opracowany do leczenia wrzodów, ponieważ wchodzi w interakcję z błoną mięśniową żołądka i wpływa na wydzielanie ważnych płynów żołądkowych. Misoprostol oddziałuje również na błonę mięśniową macicy i tam powoduje skurcze, które mogą wypchnąć wszystko, co znajduje się w środku. Sam misoprostol przyjmowany w ciągu pierwszych 10 tygodni powoduje zakończenie ciąży w około 90% przypadków. Misoprostol może być również stosowany w połączeniu z innym lekiem o nazwie mifepriston, który pierwotnie nosił nazwę RU486. Mifepriston działa poprzez zakłócanie hormonu ciążowego, który normalnie utrzymuje wyściółkę macicy wystarczająco grubą, aby utrzymać rosnący zarodek i zamyka szyjkę macicy. Wiążąc się z receptorami hormonu, mifepriston blokuje jego działanie. W rezultacie błona śluzowa macicy zaczyna się rozpadać, powodując oderwanie się zarodka, a ujście wewnętrzne macicy zaczyna mięknąć, ułatwiając skurczom wypchnięcie wszystkiego, co znajduje się w środku. Mifepriston, bloker hormonów, sam w sobie nie jest aż tak skuteczny w przerywaniu ciąży, ale ponieważ ma zupełnie inny mechanizm niż misoprostol, substancja powodująca skurcze, te dwa leki są naprawdę skuteczne razem. Jeśli zostaną przyjęte w ciągu pierwszych 10 tygodni, połączenie tych dwóch rodzajów tabletek zakończy ciążę w ponad 95% przypadków. Aborcje farmakologiczne mogą być dość bolesne i powodować obfite krwawienie. W końcu te leki powodują poronienie. Lekarze nie są w stanie stwierdzić na podstawie samych objawów, czy mamy do czynienia z naturalnym poronieniem, czy z aborcją farmakologiczną, ponieważ proces fizjologiczny jest dokładnie taki sam. W rzeczywistości lekarze rutynowo przepisują mifepriston i misoprostol osobom w trakcie poronienia, ponieważ mogą one pomóc tkance oderwać się i wydostać z organizmu szybciej i bezpieczniej. Te leki przyjmowane zgodnie z instrukcjami są bardzo bezpiecznym sposobem na zakończenie ciąży. Większość krwawień i dyskomfortu ustępuje samoistnie w ciągu 1 lub 2 dni. Bardzo niewielki odsetek osób doświadcza komplikacji, np. tracą zbyt dużo krwi lub ich ciało nie wydala całej tkanki ciążowej i w tych rzadkich przypadkach konieczna jest natychmiastowa pomoc medyczna. Jednak większość aborcji farmakologicznych może zasadniczo odbywać się w domu bez bezpośredniego nadzoru lekarza. Obecnie to, czy dana osoba może legalnie stosować te leki w celu zakończenia ciąży, zależy od tego, jak długo kobieta była w ciąży i w jakim kraju mieszka. Aby uzyskać więcej informacji, zapoznaj się ze źródłami w opisie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.